Jeżeli chodzi o obrzucanie dzianiny i to obrzucanie zygzakiem, to oczywiście jak spojrzymy sobie na maszynę, to istnieje specjalny zygzak przeznaczony do tkanin elastycznych. Tylko teraz jest jedno małe ale. Dzianina to jest jednak takie paskudztwo, które nie poddaje się wszystkim naszym działaniom tak prosto, jak na przykład płócienko czy bawełna lub len. Dlatego obrzucanie dzianiny robimy, jeżeli rzeczywiście upieramy się, że chcemy to obrzucić zygzakiem, a od razu powiem, że się nie upieramy, to robimy to troszeczkę inaczej. My ten zygzak robimy go po odpowiedniej stronie naszego szwu. Od razu pokażę, że ten zygzak też ma elastyczność, więc on nam nie będzie pękał przy zakładaniu i naciąganiu tkaniny, ale robimy tak. Szyjemy po określonej stronie szwu, a dopiero potem obcinamy materiał, czyli już to pokazujemy. Mam ustawioną maszynę na ten elastyczny zygzak. Oczywiście nie ustawiam długości szwu, no bo nie jestem w stanie, ponieważ moja maszyna, po prostu przestawiam ją na szew elastyczny. Szerokość, no powiedzmy, że 5 z kawałkiem, między 5 a 6. Igła na środku i uwaga, bardzo zmniejszamy napięcie górnej nitki. To naprężenie nie może być za duże, bo wtedy ten nasz ścieg zacznie nam ściągać materiał tak jakby w siebie i zrobi nam się piękny baleronik, który niestety nie da się rozprasować i będzie wyglądał fatalnie. To szyjemy. Tu mam szew. Chcę, żeby moje obrzucenie było od tej strony, czyli przełożę to sobie i będę szyła tak, żeby igła wbijała mi się w zasadzie tuż przy tym szwie, ale oczywiście, żeby za niego nie wyszła, żeby nie było widać tego. Czyli w moim przypadku, tak mając ułożony materiał, powolutku zaczynamy sobie szyć. Teraz uwaga, dosyć ważne jest to, żeby właśnie przytrzymać sobie tutaj nitkę, żeby nam się nic nie zaplątało, bo szczególnie przy ściegach elastycznych maszyny mają tendencję do plątania nitki na początku, kiedy ta nitka, ta początkowa, gdzieś nam się zaplącze pod materiałem. Dlatego ja tu sobie przytrzymuję, nie ciągnę i powoli zaczynam szyć.
Mam. Zobaczcie, że mimo wszystko minimalnie ściągnęło mi materiał w środku. Co to oznacza? Oznacza to, że moje naprężenie górnej nitki było jeszcze cały czas zbyt duże. Elastyczność jest i teraz dopiero w tym momencie ja sobie obetnę bardzo blisko, ale tak, żeby nie przeciąć nitki, materiał. On jest zabezpieczony. Wygląda to całkiem estetycznie. Mamy pełną elastyczność tego, co mamy, oczywiście w obu kierunkach, ale nie zmienia to faktu, że ten sposób wykańczania na pewno ani nie będzie naszym ulubionym, ani nie będziemy z niego korzystać zbyt często. Okaże się za chwilę, że znacznie częściej, tam gdzie tylko się da, będziemy korzystać ze szwów francuskich. Ale zanim jeszcze do nich, pokażemy, że mimo tego, że dzianina jest dosyć wymagającym materiałem, to można na niej także używać szwów ozdobnych.